Here we go.
Przedstawcie nam się.
Wiktoria.
E, Wybierzcie sobie numerek od jeden do jedenastu.
Jaki? Cztery.
cztery. Raz, dwa, trzy. Kiedy wybucha druga wojna światowa?
O mój Boże. tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć?
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Bardzo dobrze.
Nie.
Nie wiem.
Trochę, trochę później.
trzydzieści osiem.
Nie, blisko.
trzydzieści dziewięć.
Tak. Kiedy wybucha trzecia wojna światowa?
Nie wybuchła.
Bardzo dobrze.
Trzeciej, świato- Trzeciej wojny światowej przecież nie było.
Nie było?
Nie.
Co ty gadasz? Jak to nie było?
Nie było.
Nie słyszałaś?
Nie.
Jak to nie? No weź, nie udawaj.
No nie wiem.
No nie pamiętasz?
Nie pamiętam.
Ja, to gdzie ty żyłaś wtedy?
Nie wiem.
Co Prometeusz ukradł bogom?
Boże. Nie wiem.
Ogień.
Bardzo dobrze.
Co jest większe, gmina czy powiat?
Powiat.
Dobrze.
Powiat.
Jedno jajko gotuje się trzy minuty. Ile więc gotuje się pięć jajek?
A ja wiem.
piętnaście minut?
Nie?
Trzy, pięć jajek. Jedno jajko gotuje się trzy minuty. Trzy razy pięć, piętnaście.
Niestety nie.
Jak nie?
Nie. Zła odpowiedź, zastanów się.
Pomóż. Ile godzin? Ty jesteś dobra z matematyki.
No, dobra z matematyki, dawaj.
Dziewięć, dziewięć, sześć, dziewięć, jeden, sześć, osiemnaście.
trzy, trzy, trzy plus trzy plus trzy plus trzy plus trzy. Nie wiem. Pięć trójek.
Wiecie?
Nie.
Trzy minuty.
Aha.
Trzy minuty.
Tak jest, bardzo dobrze.
No też trzy minuty.
Bardzo, dobra, bardzo dobra odpowiedź. Dobra, Jaś ma cztery lata, ma siostrę młodszą o połowę. Jaś ma sto lat. Ile ma jego siostra?
pięćdziesiąt.
Nie. Zastanów się dobrze.
To jeszcze raz pytanie.
Jaś ma cztery lata. Ma siostrę młodszą o połowę. Jaś kończy sto lat. Ile lat ma jego siostra?
No nie wiem.
Kolega ci dobrze podpowiedział.
No nie słyszałem.
I jeszcze raz pytanie. Jaś ma cztery lata. Ma siostrę młodszą o połowę. Jaś ma sto lat. Ile ma jego siostra?
dziewięćdziesiąt osiem.
Tak jest, bardzo dobra odpowiedź. Dziękujemy bardzo. Kogo była Arka Noego?
Noego.